Cześć, witajcie serdecznie, ho, ho, ho! Dzisiaj, jak widzicie, stoję sobie tutaj w Parnawie i jadę nareszcie do Finlandii, słuchajcie, jedziemy do Lahti, jedziemy do Lahti, a to jest oczywiście Euro Truck Simulator dwa. Tak, moi drodzy, jak widzicie, jest tutaj właśnie moja ciężarówka, DarekDareczeK oczywiście, bo jakże inaczej, Coca-Cola, Święty Mikołaj, wszystko się zgadza. I teraz tak, jak nacisnę sobie Escape, to tu mam tak, zlecenie ładunku jest w toku. Ładunek drzewka w doniczkach. To są takie małe drzewka, a la choinki, e, które wieziemy do Lahti. Kto interesuje się skokami narciarskimi, ten wie, że skoki narciarskie są organizowane w Finlandii i być może, jeżeli będziemy mieli szczęście, to może zobaczymy jakieś skoki narciarskie. Zobaczymy. Jestem mega ciekawy tego. I tak, zarobię za to czternaście tysięcy dwieście czterdzieści tysięcy, yy, czternaście tysięcy dwieście czterdzieści euro, czyli mam nadzieję, że teraz będę na plus, bo teraz jestem, zobaczcie, dwa tysiące pięćset dwanaście euro tylko na plusie i trzeba zarabiać, no trzeba zarabiać, nie ma innego wyjścia. Tu jest moja ciężarówka, ja podchodzę do mojej ciężarówki, uwaga, tu wam pokażę jeszcze, jak wyglądać będzie trasa. Tu jedziemy przed Prnawą, Parnawą, tu w Parnawie mieliśmy zrzut, ja się wyspałem oczywiście, żeby nabrać siły do kolejnej jazdy i tutaj stąd przejedziemy jeszcze przez Parnawę, tu pojedziemy do Talina, z Talina wsiądziemy na pron, prom do Helsinek. Tu są jeszcze, zobaczcie, tu jest punkt, gdzie można zrobić zdjęcie, tu jest punkt, gdzie można zrobić zdjęcie, jest punkt widokowy, więc jest co oglądać tutaj. I tu się zacznie już Finlandia, tu, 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 do Lahti. I mam nadzieję, że dalej pojedziemy sobie tu w kierunku właśnie Rovaniemi. Ja jestem mega ciekawy, tutaj gdzieś jest ta wioska Mikołaja, ale gdzie ona jest, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj, może tutaj, jak jest punkt widokowy. Ciężko mi powiedzieć, na pewno to sprawdzimy, słuchajcie, no nie omieszkam to sprawdzić, ale oczywiście na kolejnych odcinkach, bo na tym się nie wyrobimy. W tym jedziemy do Finlandii, do Lahti. Gdzie ta jest ta nasza Lahti? Tu jest nasze Lahti, tu, tu, tu. I jedziemy do firmy Maxima, także jedziemy do Maxima, zapraszam. Tak, jestem już w ciężarówce, zapalam silnik standardowo, zbijam ręczny, światełka już mi świecą, jeszcze sprawdzę, tak, tu ładnie świecą, elegancko. Coca-Colowa naczepa, Coca-Colowa ciężarówka i Coco Jumbo i do przodu wyruszamy w trasę. To jest firma Agron. Agrone, nie wiem jak to się czyta dokładnie, to są takie troszeczkę bezdroża, ale nie szkodzi, nie z takimi bezdrożami sobie tutaj radziłem na odcinkach, nie? Na moim kanale. Także kto mnie ogląda, ten wie, że miałem różne przygody. Bądź kto ogląda Juniora też wie, yy, że mieliśmy różne przygody w różnych trasach. Yy, i, i tutaj jechaliśmy właśnie już nie, nie takimi drogami. Dobra, ja tu jadę w prawo. Tu jest takie troszkę ubocze tej, tej Parnawy. Uwaga, ja muszę... O Jezu, jaki tu ruch. Ubocze, ale ruch jest spory.
Tam jeszcze jedzie jakiś samochód, patrzcie, jakie ładne Porsche jedzie. Patrzcie, no jak nie z jednej, to z drugiej strony mi tu wyjeżdżają. Normalnie nie da za tą ciężarówką, dam radę, bo ona jest dość roz... Tu jest pusto. No patrzcie, znowu jedzie, ja muszę wymusić. No nie wymuszę, no co za ludzie. Teraz, teraz się uda, jadę co sił, bo jak nie wyjadę teraz, to nie wyjadę w ogóle. Dobra, lecimy. Tu mamy za chwilę tą naszą Parnawę, gdzie zdawaliśmy ostatnio towar. Nie wiem, czy przejedziemy przez centrum w miarę tej Parnawy jeszcze, czy nie. Jak to nas pokieruje? Myślę, że tak. Tu jedziemy z pierwszeństwem w lewo, okej, nie trzeba nikomu ustępować. Dobrze, i jest godzina ósma rano według E T S a, chwilę po ósmej, więc y, tu już nas żadne mroki nie będą straszyć. Wszystko będzie, mam nadzieję, też w ładnej pogodzie się odbywało tutaj. Jestem mega ciekawy tych punktów właśnie, co oni nam tutaj zaoferują. Jeden jeszcze, jeszcze jest tutaj y, w Estonii, ale właśnie też w Finlandii, tam też był punkt widokowy. Czy nawet nie punkt widokowy, tylko zdjęcie, gdzie można zrobić i punkt widokowy, nie? Bo to było tylko chyba zdjęcie do zrobienia. Oczywiście będę to robił. E, migacz w ogóle. E, będę robił te zdjęcia, żeby kolekcjonować to, bo to jest bardzo fajna opcja tutaj. Później jak się wejdzie właśnie w menu, można sobie przypomnieć, wejść sobie w te zdjęcia z, z poziomu menu i obejrzeć sobie, co myśmy tu tam nie zwiedzali tutaj w E T S-ie.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Przygotuj się do skrętu w lewo, tu będziemy jechać w lewo. Oczywiście mam nadzieję, że ten pojedzie w prawo, czy nie. Czy będziemy mieli to szczęście? Tak, on jedzie w prawo, elegancko. Także nie będziemy się za nim wlec, my pojedziemy sobie w lewo. I nawet w miarę fajnie wyjechał. To teraz my musimy wyjechać. To nie będzie takie proste znowu chyba. Ale on skręca, jadę, tamten niech mi ustępuje, a co? Nie ma, że boli, nie? Ja mam pierwszeństwo, a nie tam. A tu jadę, mega ważne mam dos-, mega ważną mam dostawę, zobaczcie, F sześć, drzewka w doniczkach, cztery tony, czyli nie tak źle, Lahti Maxima, czternaście tysięcy dwieście czterdzieści euro zarobię i zostało nam czterysta dwadzieścia sześć kilometrów do pokonania. Także lecimy, lecimy. Będziemy jechać mniej więcej tak jak w ostatnim odcinku, dziewięćdziesiąt siedem chyba, jak dobrze pamiętam. Miałem tak standardowo ustawione, to jest taka prędkość nie za szybko, nie za wolno, lecz w sam raz. E, jedzie się dość przyjemnie tą prędkością, bo nie jest taka zamulająca, e, da się wyprzedzić tiry, e, a też nie robimy takiego, że wiadomo, że tirem nie wolno jeździć szybciej, są blokady, e, i żeby to było bardziej realnie, no to nie będziemy tutaj szaleć sto czterdzieści czy ileś, jak niektórzy jeżdżą, tylko normalnie, kulturalnie, jak przystało na kierowcę tira, czy tam nie kierowcę tira, tylko na, jak przystało na, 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 na tiry, tak ogólnie, tak z ograniczeniami dziewięćdziesiąt siedem, nie, nie, nie szybciej, tak sobie będziemy jechać. Dobra, i tu jest ta Parnawa, ale przejeżdżamy sobie tutaj tak jakby to, jak to się mówi na taką drogę, nie średnicą, taką obwodnicą, o, taką jakby obwodnicą przejeżdżamy.
Więc spoko, nie trzeba było całkiem przez centrum przejeżdżać, więc git. I teraz to jest... E, czekajcie, bo zrzuciłem niechcąco tempomacik. Nie trzeba przejeżdżać przez centrum, więc yy, oszczędzamy dużo czasu, nie? Jadąc taką obwodnicą. Tu za chwilę będziemy odbijali na Tallinn już, słuchajcie. I tu za niedługo będzie ten prom. Trzymaj się prawej strony.
A następnie zjedź w prawo.
No ja się będę trzymał prawej strony i zjeżdżał tutaj w prawo. Zobaczcie, jaka tutaj wielka krzyżówka. Oczywiście trzeba tu przyhamować, bo ja nie chcę mieć tutaj jakichś nieprzyjemności, że ja się znajdę na barierkach, nie? Ja nie mogę sobie pozwolić na uszkodzenia. Ja muszę kulturalnie jeździć, nie mogę tutaj ani mandatów dostawać, bo będę na minus. A obiecałem sobie, że w końcu zarobię, nie? Dobra, lagri, lagri. Lagri, co to znaczy lagri? Nie wiem, co to znaczy la-, lagri, ale szło tam pojechać sobie w lewo. Spoko, ciekawe. A i tu jest pod nami ta droga. Tu jest pod nami ta droga. Tam, tam można było jechać. Ciekawe, dokąd prowadzi ta droga. Może kiedyś się dowiemy, nie wiem, bo tu jest tyle tych dróg, słuchajcie, bardzo ciężko jest przejechać tak, żeby mieć naprawdę e, bliskie stu procent, nie? To by trzeba było naprawdę dużo jeździć i mieć takie róż-, urozmaicone drogi. Ja non stop co jeżdżę gdzieś, jakieś tam nowe drogi odkrywam, a mimo wszystko y, nie mam dużo poziomu odkrytych dróg, nie? Na tym profilu mam mniej, bo mam też inny profil, który, gdzie mam więcej odkryte, ale tu też nie mam wcale mało. A mimo to jest to bardzo... Nawet czekajcie, escape. Czy tu pisze, ile mam odkrytych dróg? Nie pisze, musiałbym w mapę wejść, czekajcie. Nawigacja, mapa świata. Patrzcie, trzydzieści trzy procent mam tylko odkryte, nie? Tutaj, na tym profilu. A tu już, patrzcie, wszystko się wydaje na żółto, a tylko trzydzieści trzy procent odkryte, nie? To jest po prostu nie do wiary aż wydaje się, nie? Dobra, wracamy do naszej ciężarówki, jedziemy dalej. O, i tutaj rondo i na rondzie w lewo. O Jezu, ten tu skręca. Jedź, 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 z życiem, hopie, z życiem. Dobra, skręcił. Dość mocno mnie wyhamował, ale nie szkodzi. I tak mamy tutaj rondo, więc musiałbym hamować. Na rondę, na rondzie trzecim zjazdem, dobra. Dobra, i teraz tutaj czekać, bo ja jadę. Trzecim zjazdem to jeszcze nie tutaj, Narwa w prawo, a my jedziemy na Tallinn. Tu chyba też będą znaki już na Tallinn.
Zjedź z ronda.
Zjedź z rondo, jest Tallinn. Także zbliżamy się do naszego promu. Tam wsiądziemy, przepłyniemy i znajdziemy się w Finlandii. Na pewno czekaliście bardzo na tą Finlandię, ja też. I powiem wam szczerze, że jestem mega ciekawy, jak ona jest zrobiona. Nie oglądałem żadnych filmików na YouTube. Na YouTube. A, tysiąc, a dwa tysiące tylko na plusie. Nie. Gadam do was i mandat dostaję, to jest po prostu masakra. Yy, także dwa i pół tysiąca na plusie to już jest czas przeszły, już nie mam tyle. Green Career, zielona kariera, yes, it's possible, tak, to możliwe, zielona kariera, czyli co, zero emisji i tak dalej, ratujemy przyrodę, środowisko, coś w ten deseń chyba. No, nie oglądałem filmików na YouTube, jak wygląda ten Nordic Horizon D L C. Oczywiście, że widziałem trailery oficjalne, yy, jak wygląda, jak, jak to S C S reklamowało, ale ja osobiście nie zagłębiałem się w to, nie chciałem, nie chciałem tego oglądać tak bardzo dokładnie, bo wolę to sobie po prostu jechać tam, zwiedzić i zobaczyć to na własne oczy, bo to wygląda dużo lepiej, jak się samemu jedzie, niż się ogląda tylko takiego YouTube'a, wiecie, bo to są takie różne kamery, a tak masz czas obejrzeć sobie coś, po, pozwiedzać, więc jest to lepsze, nie?
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Zobaczcie, tu po prawej stronie jest te... Czy tu już coś widać tam gdzieś w oddali? Jest jakieś lotnisko w ogóle. Skręć w prawo, czekajcie. Ja tu hamuję, bo mam pomarańczowy. Ręczny, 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 żeby mi nie zjechało auto, ale chyba raczej nie powinno zjechać. Dobra, pomarańczowe, zielone i ruszam. O, tu policja znowu była. No dlatego oni mi mandat wlepili. Oni tu jechali i widzieli, że ja tam złamałem przepisy, za szybko jechałem, nie? Dobra, czekajcie, tu mam po prawej stronie, zobaczcie. Czy ja mogę tutaj, czekajcie, ja muszę tutaj normalnie przystanąć. Czekajcie, escape, media, tryb fotograficzny, tak to się robiło, nie? Jest lotnisko w Tallinie. Jak jest do góry? W górę, w dół, Q E. O! Zrobione, dobra. Mamy to. Mamy to. Jedź dalej. Sorry ziomeczki, sorry ziomeczki, już jadę, już, już, już. Chciałem zrobić oczywiście zdjęcie do kolekcji, no bo jak żeby inaczej. Zdjęcie wykonane i chodziło o lotnisko, widzicie.
Przy...
Przygotuj się do skrętu prawo, jestem całe życie gotowy. To mi nawigacja mówi, przygotuj się to, przygotuj się tamto, a ja jestem, a ja jestem gotów całe życie, nie?
Skręć w prawo, a następnie jedź.
Dobra, nic nie jedzie, jedziemy dalej. Prawo jedź prosto, okej.
Jedź prosto.
I teraz w lewo. Czekajcie, bo ja nie wiem, jak tu ulica prowadzi.
Skręć w lewo.
Tu takie, nie wiem, jedziemy w lewo. Gdzie ten prom jest mój?
Jedź prosto.
A, tu jeszcze kawałek, dobra, na rondzie w lewo, spoko. Tu jeszcze światła są. Dobra, zatrzymujemy się, bo ja już nie chcę więcej mandatów dostać. Mi mandaty nie są potrzebne w ogóle. Jedziemy dalej, dobra.
Na rondzie zjedź drugim zjazdem.
Dobra, mamy te rondo. Uwaga, wjeżdżam na rondo na pełnej. Wjechałem tutaj, bo widziałem, że nic nie jedzie.
Jakiś pomnik jeszcze po prawej.
Zjedź z
Ale my nie mamy czasu teraz pomników oglądać. Trzeba jechać do Finlandii, bo ja jestem mega ciekaw Finlandii. Naprawdę. Czekajcie, bo to jest pięćdziesiąt, a ja znowu siedemdziesiąt jadę, żebym ja mandatu nie dostał. Dobra, jesteśmy w Tallinie, czyli w stolicy Estonii, jak się nie mylę. Trzymaj się prawej strony, oczywiście, a następnie skręć w prawo. Na światach jedziemy w prawo, dobra. A jaka bimbała, tramwaj, czwóreczka. U mnie w Gliwicach jeździła czwóreczka kiedyś tramwaj, pamiętam. Był taki tramwaj czwórka, zobaczcie, w Estonii też jeździ. Aha, no jest punkt widokowy tutaj jednak.
Skręć.
Wjeżdżamy na niego, a co? Nie ma, że boli. Dobra, czerwone światło mam, ja tutaj czekam ładnie. Patrzcie, nic nie jedzie, a ja i tak mam czerwone, nie? Taki bezsens. Dziesiąta godzina, wiecie, jeszcze nie jest takie, to nie są godziny szczytu, nie? W prawo, w lewo.
Skręć w lewo.
Helsinki. Helsinki, nie wiem czemu G napisane. Słuchajcie, ja muszę jechać tu, tu, Stena Line.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
A gdzie jest ten punkt widokowy?
Skręć w prawo.
Ej, normalnie tu jest gdzieś ten punkt widokowy. Ja i tak muszę w prawo skręcić, dobra, czekajcie. Tu, tu jest! Po prawej, zobaczcie, tu jest ten prom, a tu jest punkt widokowy. No i co, jedziemy tam, a co? Uwaga. Dobra, tak krzywo, nie szkodzi, nie szkodzi, nie szkodzi. Enter i ja jestem ciekaw, zobaczcie. To to jest port w Tallinie, no port w Tallinie, bo co tu innego może być, jak tu promy stoją i jest prom, nie? I morze. Stary, stary człowiek i morze, zobaczcie. Normalnie, ale wielki prom i ja tym promem pojadę. Resi Terminal Passenger D, Passenger Terminal, okej. To terminal, to terminale to mi się kojarzą w ogóle z lotniskami, a nie z promami, nie? Zobaczcie, mega ładnie to wygląda, naprawdę. Bardzo ładnie to wygląda. O. Jeszcze coś? Jeszcze tu, kurde, zobaczcie tutaj wszystkie te wjazdy, wyjazdy na prom. Kurczę, to trzeba logistycznie dobrze ogarniać takie rzeczy, nie? Takie promy, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tu jeszcze ładnie prom pokazany. Gdzieś, gdzieś ja tam muszę wjechać, jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, ale gdzieś tam muszę wjechać. Dobra, no i co? Ładnie wygląda. Ładnie wygląda nasz prom, bardzo duży prom w ogóle. Ja nie wiem, czy jakiś aż takim dużym promem płynąłem, nie? Dobra, skończyło się. Uwaga.
Tu wycofałem elegancko, patrzcie, nawet nie musiałem się jakoś mega mocno rozglądać. Dobra, ja tutaj wjeżdżam na prom. Gdzie ja mam tu wjechać dokładnie na ten prom? Tu nie, to był wyjazd. Tu jest wjazd, zobaczcie, stoi mój prom. Gdzie teraz? Helsinki w lewo, tu chyba. Chyba tu! Mam nadzieję, że dobrze wjechałem. No tak było napisane, nie? Helsinki. Ja tu boczkiem sobie przemknę. Oni tam czekają, to niech se czekają.
W porządku, znajdźmy inny.
Jaką inną trasę, jak ja tu już jestem przy promie, hopie. O, zobaczcie, wjeżdżam. Jest, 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 jest. Elegancko. Dobra, i teraz tutaj wjeżdżam, idę spać, albo zglądać, ile ja będę jechał tym promem. Ręczny, wyłączam silnik, bo tu teraz trzeba oszczędzać paliwo. Enter, Helsinki, dwie godziny trzydzieści minut. Nie, to ja idę na kawę, ja idę na kawę. Uwaga, wsiadam tu i jadę. czterysta trzydzieści euro znowu muszę zapłacić, masakra. I sobie łyknę aż kawę normalnie. Dobra, lecimy tym promem. Tak, jestem już w Finlandii. Nadejszła wielkopomna chwila, że jestem w Finlandii. Dobra, i zobaczcie, Helsinki. Witajcie, Helsinki. Znaczy ja mo- chyba tu na wprost nie mogłem jechać. Ja muszę jechać tu w prawo. Tu, tu, tu. O. Tak kieruje nawigacja, to tak jedziemy, słuchajcie. Jest mój prom po prawej stronie. Zobaczcie, mega wielki prom. Naprawdę. I tutaj, cyk, i zaraz wyjedziemy na główną drogę. Tu jest znowu punkt widokowy. I znowu taki, jak to się nazywa? Znowu ten terminal taki tutaj, nie? Te promy. Port. Gdzie on jest? Przed nami gdzieś. On jest tu gdzieś przed nami.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Tu! No jak mam tu wjechać? Uwaga, bo kręca. Ja muszę to zobaczyć jeszcze raz. Cyk, cyk. Enter. Zobaczcie, jaka mała piękna ciężarówka. Zachodni port w Helsinkach. Jestem w Helsinkach. Także Finlandia wita, słuchajcie, Finlandia wita. Korzystając z okazji, zobaczcie, pokażę wam mój świetny kubek też tutaj do kamery. O, mam nadzieję, że go dobrze widać. Taki sobie świąteczny kubek kupiłem. Zobaczcie, znowu tramwaj jedzie, tu jedzie dziewiątka, a tu jeden stoi w ogóle. A gdzie on tu jedzie? Na prom też wjeżdża, czy co? To chyba taka zajezdnia tramwajowa była. No i dobra, no prom jak prom, to znaczy prom, terminal jak terminal, ten port. W zasadzie nie różni się jakoś zbytnio od tego, który jest, patrzcie jakie tu paczki, który jest tam w Tallinie, nie? Tam w Estonii, gdzie byliśmy właśnie.
No ale to jednak jest Finlandia, nie? To jednak jest Finlandia, słuchajcie. Tak, tu jakieś wielkie żurawie, które te kontenery jakieś tam z tych promów też ściągają ze statków. I dalej, wiecie, na, na auto i... Dobra. Lecimy dalej, nie ma czasu do stracenia. Słuchajcie, bo ja tutaj się... Bo ja tu w ży-, w do-, nie dojadę do tych, wiecie, do celu. Jadę, nic nie jedzie, okej.
Jedź prosto.
Jedź prosto. Hopie, jedź tym Oplem tutaj. A, zatrąbiłem i od razu ruszył. Przestraszył się. Jadę, jadę, jadę. W ogóle jakie tu dziwne te rondo, ej.
Skręć w prawo.
Skręć w prawo, dobra, my jedziemy tutaj, spoko. Ja chyba jadę dobrym pasem, nie mam jechać tym całkiem prawym, tylko tutaj tym środkowym. Tak mi pokazuje nawigacja nasza. No to tak jadę, nie? Nie będziemy tutaj nic... O Jezu, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści osiem. Dobra. Za szybko troszkę jechałem, widzieliście, tam był taki radar pokazujący, ile się jedzie. Dobra, ale tutaj korek światła, wszyscy skręcają w lewo, no nie wierzę. Ten awaryjny aż włączył. Dobra, ruszamy pomalutku. No jechać, jechać, jechać. To jest do Turku i Abo? Chyba Abo takie miasto, bo w Finlandii są bardzo krótkie nazwy miast, ale też bardzo długie nazwy miast, nie? I tu jest jakieś Abo, to chyba też jest miasto, tak mi się wydaje. No i Turku.
Five minutes later.
Masakra. Słuchajcie, dojechałem już do skrzyżowania, ja tutaj troszeczkę wymuszę. Patrzcie, oni tu normalnie stoją. Ja tu pojadę jak tramwaj, nie? Bo tutaj normalnie... Bo ten tu będzie stał i stał. Zobaczcie, ja tutaj złamałem przepisy oczywiście. Tu mają zielone, więc ja też jadę. To ja tu poczekam, aż ten przejedzie. Uwaga, jadę, patrzcie, cwancykiem, bo tutaj normalnie bym czekał tydzień czasu, nie? Nie dostałem mandatu, więc jest okej. Trzymaj się lewej strony i tu skręcamy w lewo. Zobaczcie, jakie żółte pasy tu są.
Skręć w lewo.
Skręcamy w lewo, skręcamy w lewo. Już mi się tu podoba, bo już widzę, że jest inaczej niż było, nie? Też taki już, chociaż dawno nie byłem w Finlandii, nie? Ale nie pamiętam, żeby tak to wyglądało, nie?
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Trzymaj się prawej strony, okej. A następnie skręć w prawo, ale ja tutaj sobie jeszcze escape wcisnę takim cwancykiem, media.
Skręć w prawo.
Tryb fotograficzny, bo tu jest coś po lewej stronie. Dzielnica Rauhali Helsinki, patrzcie, jak to wygląda. Masakra. Bardzo ładnie to wygląda. Tak, jedziemy dalej. Tutaj skręcam oczywiście w prawo. I ruszamy. Koniec miasta. Dobra, tu jest autostrada, więc będzie można rozwinąć trochę skrzydła, trochę szybciej pojechać. Zobaczcie, jak tu ładnie wygląda. Tu jest mm, rzeka, czy co tu jest?
To są te Helsinki. Bardzo o, ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda. Dobra, tu można jechać siedemdziesiąt na godzinę, więc ja to robię. To ja to czynię. Nawet troszeczkę. A, osiemdziesiąt, dobra. Turku albo prosto i tak jedziemy.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymam się lewej strony. Tak, ile nam kilometrów zostało? Zobaczmy sobie szybciutko tylko tutaj. dwieście trzy kilometry, czyli już nie ma aż tak źle. Nie ma aż tak źle. Bliżej niż dalej, bo było czterysta, no połowa drogi mniej więcej, nie? Troszkę tam po, po, w Estonii pojechaliśmy, teraz już mamy tą Finlandię naszą ukochaną.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w
No i powiem wam tak, że pierwsze wrażenie tutaj tej Finlandii całkiem spoko, nie? Tu wjeżdżamy w prawo, uwaga.
Zjedź w prawo.
Zjeżdżam w prawo. Bardzo dobrze wygląda ta, te Helsinki w ogóle, nie? Bardzo ładnie to wyglądało, przyjemnie się tu wjeżdżało w to miasto. I odniosłem wrażenie właśnie, że jest całkiem inaczej niż było kiedyś. Ja tu jeździłem też oczywiście na promocach, gdzie, gdzie jest to wszystko bardziej rozbudowane, ale mimo to teraz, teraz mam, nie mam promoca zainstalowanego tutaj. Jadę na gołym delce, żeby zobaczyć, jak to wygląda właśnie tutaj, żeby mi się nic nie gryzło i żeby zwiedzić normalnie tą e, Nordic Horizons całe. I powiem wam, że na razie jest ok, na razie jest ok. Pierwsze wrażenie dobre, jak wjechałem do Helsinek i mam nadzieję, że dalej będzie tylko lepiej, nie? Także jeżeli jesteście ciekawi, jak będą wyglądały dalej, no nie, znowu mandat dwieście. Jeżeli jesteście ciekawi, jak będą wyglądały dalsze moje przygody w Nordic Horizon, to oczywiście zostawcie, zostańcie na moich odcinkach, na kolejnych odcinkach, które będą tutaj. E, a na pewno się tego dowiecie. A na tymczasem jedziemy jeszcze dalej tutaj sobie do naszego Lahti, tak? Do Lahti mamy trasę. Ja tu muszę mega uważać na te ograniczenia prędkości, nie? Lahti sto czterdzieści dziewięć kilometrów pisało. Czy to tak faktycznie? sto pięćdziesiąt trzy, może tak być, bo ja nie jadę do centrum Lahti chyba, tylko gdzieś tam na ubocze, nie? Tak mi się wydaje. Więc to by się zgadzało ze znakami i z tym, co jest tutaj.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej strony. Dobra, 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 dobra. Zjeżdżam na lewo, na Lahti. A, tu jest osiemdziesiąt na godzinę, więc, więc ja się mogę troszeczkę rozpędzić. Trzymam się lewej strony, tu mnie Nissan bierze. I sto na godzinę, zobaczcie, ale dla ciężarówek jest osiemdziesiąt. Więc ja tu się wolę za bardzo nie rozpędzać. Tak, tutaj znowu jakaś krzyżówka dróg i my będziemy tutaj zjeżdżać, ok.
Trzymaj się lewej strony.
Trzymaj się lewej strony. No trzymam się lewej strony w zasadzie. Dobra, wjeżdżam na krzyżówkę pomału.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Teraz trzymaj się prawej strony, dobra. Odbijamy na Lahti, odbijamy na Lahti. Tu zjeżdżamy, tu jest pięćdziesiąt na godzinę, ja sobie tutaj troszkę zwolnię. Zresztą i tak jest pod górkę, więc ja tu się raczej nie rozpędzę, tylko raczej zwolnię. Ale weźmiemy tylko cztery tony, więc nie ma źle. Spoko, bo też nie mam takiego dużego zużycia paliwa, więc będę mógł sobie troszkę później zatankować.
Trzymaj się lewej strony.
Dobra, wbijamy na lewo. Tak, i jedziemy już teraz już chyba ostatnia prosta do Lahti, tak mi się wydaje. Że tak mniej więcej to powinno wyglądać. Ile mamy do Lahti? Lahti, Lahti, sto kilometrów. Okej, ostatnie sto kilometrów, słuchajcie. I będziemy w Lahti. Ja jestem ciekawy, czy jak będzie wyglądało to miasteczko w ogóle Lahti. Jak oni to zrobili, czy to jest też właśnie całe to przebudowane, czy tylko zrobili te nowe tereny, nie wiem. Wydaje mi się, że cała, cała Skandynawia jest normalnie odświeżona, bo tak jak mówię, Helsinki już wyglądały inaczej według mnie. I tak chyba raczej całe jest odświeżone, żeby pasowało do całości, nie? Jakiś parking, stacja benzynowa będzie, ale my jeszcze nie tankujemy. Ja jeszcze nie mam rezerwy, więc nie będę na ryzyk fizyk pojadę dalej. Zdam ten towar, żeby zarobić, żeby mieć troszkę coś na plus i dopiero potem wyruszymy dalej. Znaczy wyruszamy. Zarobimy, będę wiedział, ile jestem na plusie i wtedy będę mógł zatankować wreszcie. Tak, zobaczcie, w ogóle to jak jadę, to odkrywa mi się ta droga, czyli e, te drogi wszystkie nowe, które wcześniej jeździłem tu po Finlandii na dole, bo Lahti chyba też było, chociaż nie wiem, czy było z promocja Lahti, czy jeszcze, czy jeszcze było normalnie, jako, jako te skandynawskie D L C, które było oczywiście dużo wcześniej. E, chyba tego już nie ma i mam wszystkie drogi na szaro, które muszę znowu odkryć, nie? Także będzie tutaj co jeździć po Skandynawii, żeby poodkrywać te trasy dalej. Tutaj już jest ostatnia prosta, ja tu już stąd będę zjeżdżał na Lahti, z tego co, co tutaj mniej więcej widzę, widzę po, bo gdzieś mi tam już przemyka się y, punkt docelowy, że, że widać. Tak, dojeżdżam znowu do krzyżówki, ja nie wiem w ogóle, czy to jest autostrada, czy nie. To chyba nie jest autostrada, chociaż nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Nie, to chyba autostrada jest i tu zjeżdżamy z autostrady już, dobra. Tu zjeżdżamy już na Lahti, spoko. Kouvola, Siola, Tampere, Lahti, prosto, pięćset metrów do zjazdu, okej, okej, okej. Zobaczcie, tutaj teraz w prawo i jest Lahti.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Tampere, Tampere i Lahti w prawo, jedziemy w prawo. Tu już żółte znaki, pewnie jak tutaj zasypię wszystko śnieg, to żeby znaki były lepiej widoczne. To są po prostu żółte, nie? Chociaż mogłyby być biało-czerwone, też byłyby chyba widoczne. Tak mi się wydaje. No ale są żółte. Na czarnym tle. Tak widocznie jest w Finlandii, dla nich jest to lepiej. Dobra, i teraz trzymamy się lewej strony, tutaj w lewo, w lewo, w lewo, bo Helsinki, tam już byliśmy i teraz tutaj Lahti, proszę bardzo. Proszę bardzo, tu kawałek prosto i znowu będziemy zjeżdżać. A i tu odbijamy na te Lahti, no właśnie, bo tu prosto jak pojedziemy, to dojedziemy chyba dalej w głąb Finlandii, a my musimy sobie na Lahti tutaj odbić. Więc spoko, czy tutaj widać już te Lahti gdzieś tam w oddali? Nie, lasy, same lasy. Odkryto miasto Lahti, spoko, cieszę się bardzo. Ja sobie tu przyhamuję, bo tu jest siedemdziesiąt na godzinę, a nie chcę mandatu dostać. Lahti, o.
Prawej strony, a następnie Następnie skręć w prawo.
Witamy w Lahti i tu odbijamy w prawo. No i jest Lahti nasze, dobra. Ja tu pojadę mostem i tu chyba gdzieś w dół. Pod spodem pojadę. Spoko, fajnie, fajnie, fajnie. Lubię takie smaczki, że wiecie, gdzieś się zjeżdża właśnie. Tu. Tu znowu żółte linie, tu jakiś parking, jakaś firma. A nie, pod górkę jadę.
Skrętu w prawo.
Tu jest czerwone światło, także trzeba zahamować.
Skręć
Fajnie, że światła nie trzeba będzie nikogo przepuszczać, tylko się pojedzie na zielonym. Lahti, Lahti. Dobra, jedziemy dalej. I kręcę. O Jezu! Już myślałem, jest tak tutaj swobodnie i już myślałem, że zahaczę normalnie, masakra. Za mało kręciłem kierownicą. Myślałem, że dołem pojadę, a ja górą jadę, patrzcie, tu nie zwróciłem uwagi, że tu most był. No to dobra, to lecimy górą. Tu jechałem przed chwilą, tu, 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 tym dołem. O, i tu jest Lahti, zobaczcie.
w stronę, a następnie jedź dalej prosto.
Zobaczcie, jest Lahti. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Tam jakiś helikopter. Ale skoczni tu nie widać, nie widać tu skoczni. Jedź prosto, dobra, tu jedziemy prosto, ale mamy czerwone na razie. Tu Lexus przede mną stoi, zatrzymamy się. O, pomarańczowe, zielone, ruszamy, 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 ruszamy. Ja tylko się tu rozejrzę, jak tu ładnie wygląda, to jakieś B M W. Tam też jakaś firma chyba. No i co? Idziemy, idziemy, idziemy tu.
Skrętu w lewo.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Ja tu się przygotowuję do skrętu w lewo, chociaż tak jak mówiłem wcześniej, ja jestem całe życie gotowy. Się nie muszę przygotowywać do niczego.
Skręć w lewo.
Dobra, i tu odbijamy w lewo i tu już będzie nasza firma, gdzie zdamy nasze drzewka. Uwaga, skręcam. Cyk, i ostatnia prosta. Mamy to, mamy to. Dojeżdżamy, dojeżdżamy. Kieruj się ku czerwonej fladze na mapie. No oczywiście, że tak. Tu nie, nie tu. Tu jest Maxima, dobra. O, aby zaparkować.
Zadanie wykonane.
Nie, nie, ja nie, ja sam zaparkuję.
Odmeldowuj się.
Zobaczcie, łatwy. Znowu rozładunek tu po lewej stronie, tak jak ostatnio. I mamy to, mamy to. End, y, ręczny. Gaszę silnik. I enter, zdajemy towar. trzysta siedemdziesiąt osiem kilometrów przejechanych, dziewięć godzin nam to zajęło. czternaście tysięcy dwieście czterdzieści euro zarobiłem, więc nie ma aż tak źle. Teraz znowu pora na małą drzemkę, gdzieś tam pozwiedzać sobie Lahti i następnego dnia rano wyruszamy dalej w głąb Finlandii, aby zwiedzać nasze Nordic Horizon. Zapraszam oczywiście na następne odcinki, wbijajcie na Discorda, wbijajcie na TikToka i widzimy się następnym razem. Elo!